Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie na Kokscrafcie i nie wiem, czy taki tryb znacie, ale to jest TNT Rush, czyli po prostu możemy kupić tylko 32 wełny. Znaczy, nie, a nie, możemy tylko 32 wełny kupić. I tu ogólnie, gdzie są takie ceny trochę tańsze, jak widzicie, Fireball kosztuje tylko 10 żelaza, bo tu właśnie chodzi o to, żeby rushować fireballami i TNT i można tylko kupić 32 wełny. I jak mówiłem, więc jeśli taki tryb znacie, dajcie znać w komentarzach. Jeśli oczywiście chcecie więcej filmów, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, bo oczywiście do końca roku lecimy po 30. Ok, ja sobie kupię dwa TNT. Ogólnie taki jest jeden problem, właśnie gościu sobie na TNT do mnie leci. Ale go w dół wywaliło. Co jest? Ale go w dół wywaliło to TNT, dobra. Mu nie poszło niestety, dobra, ja sobie kupię jeszcze mieczyk i na kogoś lecimy. Okej, spróbuję tak zrobić, patrzcie. Okej, mamy gościa chyba, dobra. To było fajne, to było dobre. Teraz się schowajmy z tyłu. On mnie szuka. Okej, on się chyba na to niestety nie nabierze. Kurde. Zabił mnie niestety. Ale to było dobre. Fireballe są OP, ale jak mówię, fireballe są tylko OP jakby takie, że jak masz na przykład jednego, no to się za bardzo nie wybije, ale jak masz na przykład już takie 3 czy 2, no to już jest spoko. Okej, on będzie do mnie robił TNT z tego, co widzę, może. Kurde, akurat się obrócił, ale i tak w sumie bym chyba nie trafił, więc. Okej, on umie TNT z tego, co widać. Czekajcie, bo on chce mnie tak okrążyć chyba, coś mi się wydaje. On sobie na shifcie tu stoi. Skoczyło się. Kurde, u mnie zaczął. O nie, co ja zrobiłem? U mnie zaczął pies. Czekajcie, bo u mnie zaczął pies właśnie szczekać. O kurde. Ej, chyba mi się piece zbugowało, tylko mi złoto w ogóle dropi, nie wiem czemu. Tu mam żelazo, tylko mi tu złoto chce dropić cały czas. Patrzcie, cały czas mi złoto wylatuje. Oj, chyba się mi piece zbugowały, no niestety. Jakiś bug, dobra, spróbujemy znowu sobie. A nie, jeszcze w sumie kupię wełnę, trochę tam się muszę podbudować chyba. Okej. Nie mogę, o nie, nie mogę odłożyć wełny, no tak zapomniałem, dobra, to tak po prostu zrobię. I lecimy, spróbujemy sobie tam polecieć. Dwa TNT, dwa fireballa. Okej, doleciałem na szczęście. Tu będę musiał użyć TNT, miejmy nadzieję, że się uda.
Nie, ja tu właśnie timing jest ten tu najgorszy, ja nie mam tutaj timingu. Kurde, nie umiem timingu na tym. Muszę się nauczyć. Czekajcie, ja sobie powstawię może TNT, zobaczę, jaki jest timing, ile sekund dokładnie, bo ja to właśnie nie wiem. A to jest ważne, bo mogę. Nie wiem, co mi się. No, nie wiem, co z tym piecem jest nie tak, że mi tylko złoto dropi cały czas. Dobra. To się zepsuło. A TNT to akurat TNT akurat dobrze wywala. O, doleciałem, spoko. Dobra, to chyba około tak jest chyba z 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, chyba 7 sekund, dobra. Ech, będzie trochę nauki. Okej, i jestem na innej arenie, ponieważ no tam się coś zepsuło, cały czas mi tylko złoto dropiło, więc musiałem... Zmieniłem arenę po prostu, bo już mnie to zaczęło drażnić, że tylko tam właśnie dropi to złoto, a chciałem też inne właśnie rzeczy. Więc sobie zmieniłem serwer. Znaczy nie, jest Boże, serwer, arenę sobie zmieniłem. Dalej oczywiście gramy na koksie. Okej, lecimy sobie chyba na Diax, bo tam bez sensu, bo tam nie dolecę. A coś by się jeszcze przydało, jeszcze TNT chociaż, albo jeszcze... Fajnie by było jeszcze dwa fireballa. Okej, mamy dwa fireball, tam się... Tam dwa, tu dwa i będzie git chyba. Ja już coś przeczułem, że mogę tam chyba nie dolecieć. Więc jeszcze tak, no 5 może starczy, powinno starczyć. O, i teraz git. Kurczę, nie, najgorzej. Bo jeden mi tylko wystrzelił, a drugi w ogóle tam chyba poleciał w dół, więc no słabo, słabo. Kurczę, tak samo teraz zrobiłem, nie. W dół poleciał zamiast mnie wybić. Nie wiem, czemu ja tak, ja mogę po prostu, może nie, ja tak nie będę biegł, tylko ja może po prostu będę skakał, to, a nie, bo w sumie to jak będę skakał, to wtedy mnie tylko do góry wybije. Ja muszę biec wtedy, żeby mnie tak wybiło do przodu jakby. Ja muszę tak to... Kurczę, nie umiem tego teraz zrobić. Wcześniej miałem trzy fireballe, mnie tak wyrąbało, że to było fajne, ale teraz to ja nawet dwoma tam się nie umiem dostać, więc nie wiem, jak ja to wcześniej zrobiłem. Okej, to trzy w takim razie, może trzema się uda. Nie, jaki chłop! Jaki chłop! Ja się zbugowałem w powietrzu, no to fajnie, świetnie. Dobra, spadłem. Jaki spoceniec normalnie, dobra. Teraz jak nie zalecę, to mój komp wylatuje przez okno. No, ma szczęście.
Widzę, że strefa wleciała. Nie wiem, czy mu zdążę <laughs> zniszczyć beda, miejmy nadzieję, że tak. Okej, chyba zdążyłem. On ma enchantowany, kurde, a teraz mi strefę założył większą. Ile HP? 8 HP, dobra. Trzeba będzie go sobie tam zraszować, jeszcze dobić, ale dobra, tym się za chwilę zajmiemy. Przydała się wełna, chociaż lepszy miecz, dobra, to, dobra, git jest, git jest, majonez. Ach, nie, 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 Jezu, myślę, że dolecę. No, jaką strefę mi teraz zasada? Nie, nie wiem, jak ja to wcześniej zrobiłem, że taką strefę mu zasadziłem, ale teraz chłop mi takie strefy daje, że to dramat po prostu. Okej, teraz albo nigdy. No, no nie! No to już nigdy tego nie zrobię. No bo niech on do mnie pójdzie, bo już myślę, że nie chcę tych fireballi tam robić cały czas do niego. To jest po prostu nie ma sensu. Błagam, żeby on nie doleciał. Jest! Nie doleciał! No i git. To jest fajnie, fajnie. Możemy sobie w końcu dalej, już się z nim tak nudziłem normalnie. Ja miałem po prostu dość powoli, a możemy na szczęście już iść dalej innych raszować teraz. Uff. Dobra, lecimy. Okej, tylko sobie jeszcze wpadnę do niego po surowce, bo ma tam dużo pewnie teraz, więc sobie kupimy więcej tego wszystkiego. Będziemy bogaci. Oj, teraz to mogę grać. Teraz to git. Tylko że broń Boże, żebym nie spadł, tylko błagam. 10 fireball, 4, no niby to jest tanie, ale i tak będzie strata, jak nawet jak spadnę, no to... O, to jednak chyba jeszcze wrócę po szarpa, bo się opyla się. Więc wracamy jeszcze na chwilę, powrót. Okej, i tyle tylko idzie, możemy w sumie iść, dobra. Spoko ten tryb TNT Rush, bardzo spoko. Fajnie się gra na nim. Widzę, że mój bed odwiedza Fireball, ale sobie nie trafił na szczęście. Ciekawe, co by się stało, gdybym całe 10 sobie rzucił pod nogi. Pewnie bym wyleciał w kosmos. A tego bym raczej nie chciał. Okej, ale teraz też to było, też było. Zużyłem 3. 3 to ogólnie jest taka liczba spoko właśnie. To też się idealnie wybija zazwyczaj. Więc fajnie, fajnie. A w ogóle jeszcze zapomniałem dodać, że na środku nie są emeraldy, tylko jak widzicie, są takie TNT, które jak się postawi, to wybucha od razu. I na przykład patrzcie, jak sobie teraz postawię takie coś, patrzcie, tylko nie wiem, ja się boję, że mi wybije tam, wiecie co, ja się może tutaj patrzę. O, i to od razu mi wywala, to jest OP bardzo. Jak na przykład uciekacie przed kimś i jak stawiacie TNT, to was od razu wywala, a nie musicie czekać te 7 czy 5 sekund. Nie wiem jeszcze, bo nie umiem tych fireballi, znaczy TNT jumpów na koksie, ale jak około gdzieś tak jest chyba.
O kurde. No to jest ciężkie, niż mi się wydawało. Żebym tak trafił dobrze. Bo gdybym tu położył, to mi... Okej, dobra. <laughs> Udało się. Ale myślałem, bo to mnie tak... Myślałem, że mnie tak wybije to prosto i wpadnę do wojdy, ale na szczęście nie. Ja bym tak sobie wleciał do góry, wiecie co? Ja bym sobie tam do góry wleciał, jeśli on mnie oczywiście nie zepchnie. Albo sobie nie wleciał do góry. A mnie tu fireballami zabić, czekajcie. Nie, myślałem, że dolecę, ale się nie udało. Okej, w ogóle, ej, się w ogóle teraz skapnąłem, że chyba jak się odrodziłem, to straciłem beda. Więc nie wiem, kto mnie zniszczył, bo chyba tam nikogo nie ma. To jest trochę dla mnie dziwne, chyba że się tam u morskich ktoś schował. No nie! <sighs> Sorry, ale mam dzisiaj gorszy dzień chyba. A nie mam dzisiaj gorszy dzień jakiś, nie wiem, co mi się dzieje. Nawet się budować nie umiem. Ja nie mogę, takie fireballe robiłem, a ja się budować nawet nie umiem. Ja nie mogę. Nie, nie dobra, widzę, to już był koniec naprawdę na dzisiaj, bo już mam po prostu... Zdycham po prostu, nie umiem się budować, a takie fire... Znaczy w sumie fireball jakieś super nie było, no ale jednak no lepiej fireball dzisiaj robiłem, niż chyba się budowałem, więc... Siema i cześć, ja aktualnie zdycham. Nara.